Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam zaszczyt przedstawić mój projekt pod tytułem Alpha One. Projekt ten składa się jakby z trzech części. Pierwsza część to oczywiście audiobook, książka, to druga część oczywiście, no i trzecia serial. Na razie jeśli chodzi o kwestię serialu, to jeszcze jesteśmy troszeczkę daleko ze względu na przewidywane koszty, ale jeśli chodzi o książkę, no to już jesteśmy, i audiobook, już jesteśmy dosyć blisko wydania, a to z tego powodu, że właśnie już audiobook właściwie jest nagrany, teraz się udźwiękawia, no książka niedługo wyjdzie w druku. A o co chodzi tak naprawdę? Chcielibyśmy Państwa poprosić o to, żebyście Państwo wsparli nasz projekt. Więcej na temat projektu możecie się Państwo dowiedzieć na w w w kropka t v radom kropka com w zakładce Alpha One oraz na fanpage'u facebookowym pod tytułem Alpha One właśnie. Niedługo będzie również pod tym samym tytułem stworzona grupa specjalna facebookowa, na której również Państwo będziecie mieli możliwość zobaczenia, co robimy, jak robimy, jak nam idą przygotowania do projektu i do filmu również. Dlatego też właśnie chcemy Was poprosić o wsparcie. Dla tych, którzy pierwszy raz stykają się z tym projektem, tak pokrótce powiem, że jest to powieść sensacyjno-szpiegowska z gatunku takiego trochę political fiction, aczkolwiek nie do końca, która no, opowiada o losach pięciorga oficerów polskiego kontrwywiadu. Mówię pięciorga, ponieważ jest tam również kobieta. Ci oficerowie mają za zadanie schwytać szpiega lub szpiegów i unieszkodliwić po prostu ich. Nie wiedzą jeszcze dokładnie, gdzie ta osoba bądź osoby działają, no ale mają takie zadanie wyznaczone przez przełożonych. No i oni, próbując realizować to zadanie, przechodzą różne perypetie losu. W międzyczasie nakłada się na to również taki bunt sejmowy. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, w dwa tysiące szesnastym roku Był taki bunt sejmowy, zablokowano mównicę, no tak zwany Ciamajdan, wielu na to mówiło. No więc właśnie tutaj, że tak powiem, mamy takie pewne nawiązania do tego Ciamajdanu, do tego, co się, co się tam działo. Ja jako dziennikarz sejmowy byłem jakby wokół cyklonu, stąd też w książce, w filmie znajduje się no, spora część nawiązań do niektórych wydarzeń, a wręcz niektóre wydarzenia, chociaż oczywiście w zmienionej jakiejś formule, są one po prostu pokazywane po raz pierwszy, prawda, wychodzą na światło dzienne. To też myślę, że czytelnik bądź widz serialu, jeżeli takowy powstanie, będzie naprawdę zadowolony. Książkę dałem dziesięciu osobom, co do których miałem pewność, że nie będą się bali mówić mi prawdy i właściwie książka nie zebrała negatywów. Były tam jakieś drobne uwagi, ale no to na zasadzie takie, że ja bym to zrobił tak albo inaczej. Natomiast nikt nie powiedział, że książka się nie podoba, co jak dla mnie debiutanta jest <laughs> dosyć dużym, wydaje mi się, osiągnięciem. Tak, ponieważ ja jako debiutant, właśnie ja debiutuję tak naprawdę tą książką. Wcześniej owszem pisałem scenariusze różnych filmów dokumentalnych najczęściej, czy w ogóle dokumentalnych, pisałem scenariusze teatralne, realizowałem, reżyserowałem te scenariusze różne, pisałem słuchowiska radiowe, również je reżyserowałem, ale scenariusz filmowy i książka czy powieść, no to jest coś, co robię pierwszy raz. Taki scenariusz filmowy typowo serialowy, tak? No to robię pierwszy raz i, i dlatego też proszę Was o takie wsparcie, żeby ten projekt udało się zrealizować, żebyśmy po prostu mogli pokazać światu prawdę. Bo tak naprawdę o to tutaj chodzi w tym projekcie. Projekt, książka, czy audiobook, czy, czy film, który mam nadzieję, że powstanie wkrótce, to one mają jakby jeden prosty cel. Pokazać społeczeństwu prawdę, prawdę, której społeczeństwo się domyśla, ale tak na, tak na dobrą rzecz, yy, której nie widzi. Stąd nie wiem, czy Państwo zastanawialiście się kiedyś, dlaczego na przykład, mimo że wszyscy podejrzewają, że tak Iksiński, czy że Zetowski, czy jakiś tam inny, no broi, to wszyscy na niego głosują. No, wszyscy na niego głosują, bo nie wiedzą o tym, co on broi. Ja tutaj nie wskazuję w, w, jakby w książce konkretnie nazwiskami, bo nazwiska nie są podane, żadne prawdziwe nazwiska nie są podane.
Są to typowo zmyślone nazwiska i jakaś zbieżność ich jest zupełnie przypadkowa. Natomiast chodzi po prostu o zasadę, żeby pokazać, jak nasi politycy w cudzym słowie pracują i czy należą im się podwyżki, o które niedawno prosili. E, więc po prostu właśnie dlatego warto po prostu tą książkę przeczytać. Warto zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje. Jeden z recenzentów, od którego również musiałem uzyskać pewne zgody, <laughs> powiedział, że ta książka jest straszna z jednej strony, przerażająca, wręcz niebezpieczna, tak to ujął, no bo właśnie pokazuje pewne mechanizmy, które bardzo wiele osób przed nami jako społeczeństwem chcą ukryć. I jeżeli po prostu my się będziemy na to godzić, żeby takie mechanizmy były nadal pod ziemią, żeby można było nas okradać e, tak po prostu jak się komu podoba, no to, no to, to nie będzie dobrze. Ja uważam, że ta książka ma takie zadanie. Ma pokazać pewne mechanizmy, ma pokazać to oczywiście w dużym jakimś tam uproszczeniu, co się działo w czasie Ciamajdanu, jak Polska była zdradzana w pewnych kwestiach również, prawda? Jacy ludzie pracowali wtedy w Sejmie. To jest bardzo ciekawe, słuchajcie, jeśli chodzi o kwestię obsługi sejmowej. Też będziecie Państwo mogli tutaj dużo, dużo rzeczy wywnioskować, bo również w jednej z rzeczywistych afer, które tam miały miejsce, no brali udział ludzie z obsługi sejmowej. Także powiem wam szczerze, nawet jednego takiego to złapałem osobiście na gorącym uczynku. Więc dlatego muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby ta książka ujrzała światło dzienne. Żeby po prostu to, co tam jest opisane, chociaż ujęte w sposób fikcyjny, żeby wyszło na jaw, prawda? Dlatego uważam, że tą książkę warto wydać, warto wspierać. Książka jest totalnie apolityczna, jeśli o to chodzi, chociaż oczywiście mówimy o politykach, więc tutaj nie możemy powiedzieć, że ona tak po prostu zupełnie polityki nie dotyka, wprost przeciwnie, ona bardzo głęboko siedzi w polityce, ale pokazuje to, co się w środku dzieje. Nie piętnuje nikogo ze względu na przynależność, tylko pokazuje to, jak działają mechanizmy, o których Państwo naprawdę, uwierzcie mi, w wielu przypadkach nie wiecie. Powiem szczerze, dopóki tam się nie znalazłem w oku cyklonu, również nie wiedziałem i byłem naprawdę w niektórych przypadkach niemile zaskoczony, jak zobaczyłem, bo nie tyle, że się dowiedziałem, po prostu zobaczyłem niektóre osoby w niektórych sytuacjach i postępowanie tych osób.
Będziecie na pewno mogli również rozpoznać pewne sytuacje, które także były głośne w mediach, a które po prostu pokazuje, jak wyglądały pod spodem. Co było pod spodem, co było tym takim kluczem, który uruchamiał pewne te sytuacje, pewne napięcia społeczne, nawet celowo sterowane, prawda? Więc to nie jest tak, że książka jest do końca taka apolityczna, chociaż powiedziałem wam wcześniej, że jest, ale ona, tak jak powiedziałem, ona nie wskazuje konkretnie partia X czy Z czy Y, tylko pokazuje mechanizm. I właśnie myślę, że, że nawet najgorsza, ale prawda jest ważna, bo dzięki temu my nie będziemy popełniać w przyszłości takich błędów. Inne pewnie tak, ale takich nie będziemy popełniać. I jeżeli Państwo zobaczycie, przeczytacie o tych mechanizmach, a mam nadzieję, że w serialu również, również zobaczycie, jak wyglądały takie te mechanizmy, no to proszę Państwa, będzie wielu z Was bardzo, bardzo zdziwionych. Dlatego proszę Was o wsparcie naszego produkcji, naszego audiobooka, wydania naszej książki, no bo myślę, że, że tak powiem, nie mamy nikogo innego, kto mógłby nas wesprzeć poza państwem. E, oczywiście wiadomo, że żadna partia polityczna tutaj <laughs> no, nie ma szans, żeby nam pomogła, to, to nawet zapomnijmy. E, ale po prostu proszę Was o pomoc, bo tak jak poprzedni projekt Twin Cities Today udało się zrobić wyłącznie dzięki Waszej ofiarności i Waszemu sercu. No niestety koronawirus trochę nam przeszkodził w zrobieniu premiery tego dokumentu, ale mam nadzieję, że się uda niedługo go zrobić i w Polsce, i w Stanach, i zamkniemy wreszcie projekt Twin Cities już tak na dobre. Dlatego proszę Was właśnie o to wsparcie dla tej książki, dla tego projektu. W projekcie uczestniczą również młodzi ludzie. Jest bardzo dobrze pokazane, w sensie w pozytywnym sensie, nasze polskie społeczeństwo, ci zwykli ludzie, ci zwykli kowalscy, również są pozytywnie pokazani oczywiście politycy, ale ci uczciwi, tak? Ci, co do których nie ma żadnych wątpliwości, że są uczciwi. Ja wiem, że zaraz tutaj ktoś mi powie, nie ma uczciwych polityków, są tylko tacy, którzy się dobrze kryją. Nie do końca się z tym zgadzam, ale, ale w każdym razie są pokazane te przykłady pozytywne, a więc jest dużo pozytywu, i są pokazane te przykłady negatywne po to, żebyśmy my jako społeczeństwo, jako naród, no, wiedzieli, gdzie popełniliśmy błąd i czy takiemu jednemu, czy drugiemu, który tu płacze o pożyczkę, no pożyczkę, bo to <laughs> ich diety to pożyczka nasza dla nich, prawda? Ale on prosi o podwyżkę, no czy na tą podwyżkę zasługuje jeden z drugim.
Na to pytanie będziecie mogli Państwo odpowiedzieć dopiero po przeczytaniu książki lub po odsłuchaniu audiobooka. Bardzo gorąco polecam. Wpłacajcie co łaska na numer konta.
P L to jest ten znacznik kraju, tak? P L bez żadnej spacji. P L dwadzieścia jeden dziesięć dwadzieścia czterdzieści trzy siedemnaście cztery zera pięćdziesiąt jeden zero dwa zero jeden siedem dziewięć trzy siedem sześć dziewięć. Jeszcze raz powtarzam. P L dwadzieścia jeden dziesięć dwadzieścia czterdzieści trzy siedemnaście zero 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 zero, czyli cztery zera po tych czterdzieści trzy siedemnaście, pięćdziesiąt jeden zero dwa zero jeden siedem dziewięć trzy siedem sześć dziewięć. Kod SWIFT P K O Banku Polskiego to jest wszystko drukowanymi literami B P K O P L P W. Jeszcze raz powtarzam, B P K O P L P W. Wszystko drukowanymi literami.
Jeszcze raz bardzo Was zachęcam do wspomagania, do wspierania i pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.